Od dziesięcioleci Polaków i Niemców dzieli spór o Kopernika. Czy nowe fakty pogodzą zwaśnionych? Nazywam się Bogusław Wołoszański, znany Państwu z serii Sensacje XX wieku. Z powodu wyczerpania wszystkich zagadek postanowiłem przenieść program w czasie. Zapraszam Państwa na sensację XV wieku. Z powodu małej ilości dostępnych źródeł jesteśmy zmuszeni posiłkować się pomocą mediów. Zapraszam na scenę pana Marka Wróżbiarka. Jak Państwo wiedzą, to polskie medium, więc aby funkcjonował prawidłowo,
Widzę!
zatem zaczynamy.
Dżuma mać! Późno już. Jeszcze przepiszę ze 4 strony i fajrant. No dżuma mać, kto tam tak naparza w te drzwi? Otwarte.
Cześć!
Cześć! To wy, dziewczyny, zapomniałam o was. Proszę bardzo, wejdźcie, rozchędożcie się.
A ty widziałaś swoją tabliczkę na tak?
Nie, co zamontowali?
Zamontowali, zamontowali.
Nareszcie. No dżuma mać! Co oni zrobili? Nikolas Kopernikus? Miał być Nicolette, co ja teraz z tym zrobię?
Nic, będziesz musiała przyjąć to po męsku.
Bajstwo.
A jak tam ci idzie pisanie? Masz coś nowego?
De revolutionibus orbium caelestum.
Celestum.
Co?
No, o obrotach sfer niebieskich, ignorantko, astronomiczna chałtura.
Mądra się znalazła, a Kopernik niech gada po polsku, jak jest z Polski. A właśnie, podobno w spisie podałaś narodowość niemiecką.
Bardzo, bardzo śmieszne. A co do tej astronomicznej chałtury, to z czegoś trzeba żyć. Jak umiem omlet.
Olet!
A za traktaty astronomiczne dobrze płacą.
Tak, to szczyt snobizmu, odkąd wspomnieli, że zaczną palić za poglądy homo... Przepraszam, heliocentryczne. Każdy przy kasie chce mieć w życiorysie represję lub męczeństwo. Bez tego ciężko jakikolwiek urząd.
No i co mnie macie? Ale tak na serio, to zajmuję się tym. Podziwiajcie.
Pić albo nie pić? Głupie to pytanie.
No, na pewno jedno z głupszych. Mamy coś do picia?
Ale przyniosę wino.
<laughs> Posłuchaj tego. Ach, Roman! Czemuż ty jesteś Roman? Wyrzecz się swego rodu, rzuć tę nazwę w diabły! Lub jeśli tego nie możesz uczynić, to przysiąż wiernym być mojej miłości, a ja przestanę być z krwi Kowalskich?
Mam tego grube tomy.
Chyba zbyt zdziewko wyszukane, ale może za 100 lat, kto wie, wolę to, słuchajcie.
Dziewka prała na lodu, więc czerwone nogi ujrzał jeden, rzekł jej. Tu ogień w życiu srogi. Rzekła. Jest panie, małpa by się wściekła. On jej prosił, aby mu kiełbaskę upiekła. Powiedziała. Mnie ci panie trudno, ale już tam w kuchni znajdziesz gotowe. <laughs> I jeno mocno dmuchnij, ha, rubaszne aż miło.
Pewnie ten stary świntuch Rej, tak?
Tak.
Żeby ci się ze śmiechu kiszka stolcowa nie skręciła.
No ale co dziewczyny, skoczymy gdzieś.
A co? Bida w mieście. Odebrali nam festyn kamera obscura, więc co najwyżej możemy sobie wyjść na wieczorną mszę.
Husy ci jedni kiedyś wyniosą ich na widła.
No, żebyś wiedziała.
To może piernika?
Nie, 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 ja jestem na diecie tego Duncana ze Szkocji.
Tego, co go Macbeth zadźgał.
No, żelazna dieta.
Co ty robisz?
Wiesz, tego szparaga jeszcze straż miejska nas złapie.
E tam, pitu, pitu. Swoją drogą to ciekawe, że można palić heretyków, wiedźmy i kurtyzany też można. A uczciwy człowiek nie może sobie zapalić szparaga po pracy. Ostatnio byłam na spotkaniu HWDP.
Co?
No HWDP to tajne stowarzyszenie, skrót od Chcemy wolności dla palaczy.
A, to stąd te napisy na murach.
Ale ja tak na ciebie patrzę i mam nadzieję, że kiedyś wymyślą coś lepszego.
No, faktycznie trochę głupio wyglądasz z tym szparagiem.
Podobno Kolumbowicz popłynął do Indii. Może po drodze na coś trafi.
No ale nalej mi tego specjału, co? Przepis masz od Przeradzkiej.
A wy słyszałyście, że ta pinda no!
No, no, dżuma ma przecież.
No, ale moim zdaniem!
Tak minęło kilka kolejnych godzin. Po obgadaniu wszystkich koleżanek i niejakiego Zbyszka Powsinogi, kobiety zmożone alkoholem zasnęły w poczuciu dobrze spełnionego obowiązku. Jednak lekkomyślność jednej z nich okazała się fatalna w skutkach. Należy bowiem pamiętać, że palenie szkodzi. Nieważne czy szparaga, czy pietruszki. Palenie szkodzi, a nawet zabija.
Pali się! Gore!
To jakiś Mikołaj Kopernik.
Dozorca mówił, że mieszka tu niewiasta. Pewnie utrzymanka jakaś.
Ale ładnie się fajczyło. Została jedna garstka prochu. Pewnie znowu ktoś zasnął w łóżku z zapalonym szparagiem.
To już trzeci w tym miesiącu, no na nic obwieszczenia. Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz, Koperniku. Ale komnata się zwolniła, może zagadam w spółdzielni.
Ty, zobacz to. Tam w spiżarni stały jakieś książki z pożaru. O obrotach sfer niebieskich. Łebski facet.
Weźmy parę rękopisów. Może coś dostaniemy od tego angielskiego kupca, Ryśka Szekspira.
Ale to byłaby kradzież. To nie przystoi królewskiemu stróżowi.
Nie? A może jakiś nergal anonim ma poinformować szefa o twoich nocnych wypadach? Jak ty to nazywasz? Klasztoring?
Ja już ci pomogę nieść te książki. Te osmalone też bierzemy?
No jaha.
To fascynujące. Historia kryje przed nami wiele tajemnic. Wiemy już, że Kopernik była nie tylko kobietą, ale i Szekspirem. Pozostaje jednak zasadnicze pytanie, czy mediom w Polsce można wierzyć? Ale to już temat na inne spotkanie. Zapraszam na kolejny odcinek. Dobranoc Państwu.